Troszeczkę się zjajaliśmy, bo biegaliśmy od punktu do punktu, one były dosyć daleko od siebie, ale no i musieliśmy dotrzeć jak najszybciej do danego punktu, rozwiązać zadanie, szybciutko oddawać kartkę i lecieć dalej.
Gra miejska jest to pewna zabawa, która rozgrywa się na terenach danego miasta. Polega ona na rozwiązywaniu zadań, zagadek.
Mieliśmy najmłodszego uczestnika, który miał pięć lat i oczywiście mieliśmy czterdziesto- i pięćdziesięciolatków. Wszystkich uczestników zgromadziliśmy około stu dwudziestu.
Wstąpienie do Unii Europejskiej zauważamy, bo ono się oczywiście wiąże z naszym bezpieczeństwem, wiąże się z członkostwem w Unii Europejskiej, ale wiąże się także przede wszystkim z środkami europejskimi, które do nas trafiły w tym właśnie dziesięcioleciu.
Przyszliśmy świętować z całą rodziną. Tym bardziej, że nasz syn pierwszego maja się urodził dwa tysiące czwartego roku.
Jest fajnie, dużo dzieci i będzie się na pewno z kim bawić.
Fajna jest ta Unia?
No fajna, fajna, <laughs> fajna.
Zmieniło się Podkarpacie na pewno na dużo lepsze.
Jestem obywatelką Ukrainy, ale pięć lat mieszkam w Polsce i widać, jakie zmiany Polska ma przez to, że przystąpiła do Unii Europejskiej.
Myślę, że to ważna oczywiście rocznica i ważny czas dla Podkarpacia, dla naszego kraju. Członkostwo w Unii Europejskiej to nie tylko środki europejskie, to oczywiście możliwość łatwiejszego podróżowania, dostępu do całej Europy. To jest oczywiście dla każdego mieszkańca ważna sprawa.
I don't drink coffee, I take tea, my dear. I like my toast done on one side. You can hear it in my accent when I walk. I'm an Englishman in New York. You see me walking down Fifth Avenue, a walking cane here at my side. I take it everywhere I walk. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien. I'm an Englishman in New York. Whoa, I'm an alien. I'm a legal alien.